W tym roku mija 200 lat od momentu, w którym toczy się akcja poematu Adama Mickiewicza Pan Tadeusz. Z tej okazji z inicjatywy prezydenta Komorowskiego w wielu miastach Polski 8 września odbyło się Narodowe Czytanie Pana Tadeusza. Do akcji włączył się także Toruń. Toruńskie Narodowe Czytanie Pana Tadeusza rozpoczęło się przed Bajem Pomorskim, skąd na rynek staromiejski wyruszyła parada aktorów w strojach z epoki. W południe przed dworem Artusa na rynku staromiejskim prezydent Torunia powitał uczestników zabawy.
Dzwony obwieszczały zarówno zdarzenia ważne, piękne, jak i obwieszczały także zdarzenia groźne, wojny, walki i bitwy. Ale zawsze dzwony towarzyszą tym, którzy czują wewnątrz tą największą miłość, miłość do ojczyzny, miłość do swojego kraju, bo przecież tym patriotyzmem Pan Tadeusz jest przesycony.
Po krótkim wstępie prezydent miasta odczytał inwokację z Pana Tadeusza.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię straci. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i obiecuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mije dziecko do zdrowia powróciłaś z cudem, gdy od płaczącej matki pod twą opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść, za wrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moję duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych.
Następnie zebrali i ruszyli w tan, oczywiście, bo jakby inaczej w kontekście tej właśnie lektury, odtańczono poloneza.
Po tańcu rozpoczęło się wspólne czytanie. Najpierw głos zabrali aktorzy dwóch toruńskich teatrów, Baja Pomorskiego i Teatru Wilama Horzycy, którzy zaprezentowali fragment księgi Zamek i Gospodarstwo.
Właśnie dwukonną bryką wjechał młody panek i obiegłszy dziedziniec, zawrócił przed ganek. Wysiadł z powozu, konie porzucone same, szczypiąc trawę, ciągnęły powoli pod bramę. We dworze pusto, bo drzwi od ganku zamknięto zaczepkami i kołkiem zaszczepki przetknięto. Podróżny do folwarku nie biegł sług zapytać, odemknął, wbiegł do domu, pragnął go powitać. Dawno domu nie widział, bo w dalekim mieście kończył nauki, końca doczekał nareszcie.
Twarz podróżowego barwą spłonęła rumianą, jak obłok, gdy z jutrzenką napotka się ranną. Skromny młodzieniec oczy zmrużył i przysłonił. Chciał coś mówić, przepraszać, tylko się ukłonił i cofnął się. Dziewica krzyknęła boleśnie, niewyraźnie, jak dziecko przestraszone we śnie. Podróżny zląkł się, spojrzał, lecz już jej nie było. Wyszedł zmieszany i czuł, że serce mu biło głośno i sam nie wiedział, czy go miało śmieszyć to dziwaczne spotkanie, czy wstydzić się, czy cieszyć.
Ponadto muzycy Toruńskiej Orkiestry Symfonicznej zagrali na rogu i na cymbałach. W tej sytuacji mógł być to oczywiście tylko koncert Jankiela. Następnie czytać naszą narodową epopeję mógł każdy, kto tylko zapragnął.